Z numerem dwunastym to, z numerem jedenastym Niewski, z numerem siódmym znów
W K S Śląsk Wrocław z numerem pięć Dominik Jones. Szybka odpowiedź Andrew. I kolejne punkty. I kolejne punkty dla... I kolejne punkty czterdzieści osiem do trzydziestu czterech. Nie. To za...
Ma sześćdziesiąt dziewięć do siedemdziesięciu. Kolejne spotkanie drużyna.
First impression for me, very, very hard game, because uh, you know, we show something good and something bad, and uh, we didn't play on the same level forty minutes. I think that is important. Polish league is very strong league, and we must think that is uh, if you want be good team, it, if you want uh, show some progress in, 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 we must first start uh, or co- continue, not start, continue with good practice, and, and uh, after that we must show same things on, on, on the court. Yeah, I won't say that is. Uh, I'm, I'm satisfied with uh, win, but I am not satisfied with first and uh, last quarter, because we, we, we didn't show good character, and I hope that uh, we will have time for, for, uh, for, for, for next uh, game in, in next Sunday, and uh, I hope that will be that will be more and more better. Thank you.
E, więc na początek trener powiedział, że była to bardzo trudna i ciężka gra, a pokazali w tym meczu dobre i złe momenty, a jednakże na tym poziomie rozgrywkowym i w tej lidze powinni grać wciąż na non-stop na, na, na najwyższym poziomie. I chcę, chcę powiedzieć, że jest szczęśliwy zwycięstwa, ale nie jest szczęśliwy ze, ze stylu, jaki zaprezentowali w pierwszej i czwartej kwarcie. Mam nadzieję, że w najbliższym meczu to troszeczkę inaczej będzie wyglądało.
Najważniejsze jest zwycięstwo. Jest to ciężki teren w Tarnobrzegu. Nie jedna drużyna na pewno zostawi tutaj punkty. My po porażce pierwszej z Anwilem potrzebowaliśmy tego zwycięstwa, także jesteśmy z tego zadowoleni. Drużyna cały czas jest w budowie, praktycznie teraz kolejni nowi koledzy przyjechali i cały czas wdrażamy systemy, także myślę, że nasza gra będzie wyglądała z dnia na dzień lepiej, a Dzisiaj myślę, że dobrze będzie się wracać z Tarnobrzega, także dziękuję bardzo.
Po pierwsze chciałem gratulować drużynie Śląska wygranego meczu. Na pewno w przekroju całego meczu byli drużyną lepszą, mieli wyrównany skład, dwunastu zawodników punktowało. Mieli w tym pięciu obcokrajowców, ale wygrali walkę na tablicach, wygrali cały mecz. Przegraliśmy według naszych statystyk brak zastawiania trzynaście razy. Rzuty spod kosza, drugiej szansy dziewięć do dwudziestu jeden dla Śląska. Punkty spod kosza trzydzieści cztery do czterdziestu ośmiu, to jest różnica meczu. Nie mogliśmy skorzystać dzisiaj, akurat przydałby się nam bardzo Kuba Patoka, który ze względów zdrowotnych dzisiaj nie mógł, nie mógł wystąpić, nawet nie był w kadrze. Mam, mamy ograniczoną ilość zmienników i trudno nam, jeszcze Allen nie doszedł do siebie po przerwie, po kontuzji, miał miesięczną przerwę, także myślę, że z każdym meczem powinno być lepiej, ale jeszcze nam nie, nie tyle po, pomógł czy pomaga, jakbyśmy sądzili. Trzeba na to czasu, żeby wrócił, potrzebuje praktyki, potrzebuje gier i niestety to już się sezon, sezon zaczął, nie grał w turniejach przygotowawczych i on jest bardzo, powinien być bardzo ważnym ogniwem w naszym zespole. Tak jak powiedziałem, rzuty spod kosza i brak zastawiania, podstawowe elementy szkolenia zawodnika jednak zawiodły.
Today's game, it was, it was really tough for us. Uh, you know, as a big, you know, I think uh, it was hard. You know, we try to keep them out the paint. You know, they got they got too many inside paint points. Uh, we have to work hard on that. I know I had to work hard on that to be a better player. Um, it was a road. We fought, fought as hard as we can. Um, just little, we had a lot, we had our little runs or whatever, but you know, to pay attention to little details. And we would chipped away, kept chipping away in the lead, but the little details I got got them the lead again. But you know, it was a well fought game, and you know, we had to prepare for the next one.
Więc jakby to streścić, czyli dosyć żeśmy słabo zagrali, jednak była bardzo twarda gra, musieliśmy twardo grać jak tylko się dało przeciwko temu zespołowi oraz a, pozostaje nam dużo detali do poprawy i mam nadzieję, że w następnym meczu to już, się, to już wykonamy.